Parobek, skurwysyn, kurwa jego dziwka, poszli się pierdolić do mojego chliwka. Chuj, chuj, chuj! Zajebana, zajebana Polka cwana, kurwa jego mać jebana, zajebana, zajebana Polka cwana, kurwa jego mać. Dzień dobry w niedzielę, dzień dobry, mili słuchacze, dzień dobry ci krytycy, co krytykują. Kontrowersjusz, dlaczego tak przeklinasz? Wiecie, że jesteście jedyną grupą, która krytykuje, nie hejtuje. Wielki szacun za to, ale ja nie przeklinam, ja klnę. I to jest taka tradycja rodzinna już u mnie, bo to już dziadkowie, którzy byli powstańcami śląskimi, klnęli, na czym świat stoi. Później moja mama się nauczyła od dziadka, druga mama została nauczycielką, to nie klnęła. A później ja, czyli trzecie pokolenie. Od kogo się jeszcze uczę tak mówić? Od dzieci siedzących 12-15-letnich na ławce z papierosami w gębie, mówi, ja tego kurwa skurwysyna zajebie. Młodzieży, młodzi, nie mówcie tak do drugiej osoby, bo słowa wracają. Co siejesz, to zbierasz. Nie wolno. Klnijcie, jeżeli już potrzebujecie, ale na wesoło, żeby nikogo nie obrażać. Wtedy jest zupełnie inny sens waszej wymowy. Dalej, od kogo? Od kogo się jeszcze uczę? No, Aleksander Fredro, pamiętacie 13. księgę pana Tadeusza, czy o trzech braciach i księżniczka Pizdolina? <laughs> Haha, tam to było soczyście. Także mamy od kogo się uczyć, wam się od kogo uczyć. I co, no oczywiście Dzień Świra tak samo był, nie? To naprawdę tam też jest wszystkie, całe nawet mieszanki klnięć. No słuchajcie, dalej tak. Pamiętajcie, przeklinanie nie wolno, a najczęściej gdzie to jest? W naszych młodych małżeństwach, co jeden wyjeżdża dorobić się na zachód. Ty skurwysynie, jedziesz na zachód i się tam puszczasz, a ja tu pilnuję, kurwa, dzieci. Czy odwrotnie, to ja haruję, kurwa, na zachodzie, żebyśmy mieli dom, a ty, kurwo szmato, się puszczasz. Ja, ludzie, widzicie? Widzicie? Przeklinanie kogoś. Bardzo zła energia. Klnięcie, na czym świat stoi. Klnąć jak słowa, to tylko klniesz o to, żeby ludzie wreszcie zrozumieli, że ten świat jest cały czas zjebany. Także uważajcie, uważajcie, w jaki sposób to mówicie. <laughs> Ludzie, tak to jest. Także trzymajcie się, ludzie, cieplutko. Nie róbcie se krzywdy słowami, bo naprawdę słowa mają moc. Moc jest tak samo jak słowo pomoc. Ktoś idzie po waszą moc, Czy po waszą pomoc. Ha, widzicie, gra słówek jest naprawdę bardzo, bardzo interesująca, bo polski język jest tak zmieniony, żebyśmy już tej energii, tej dobrej energii nie używali, bo powiedzieli, że to jest złe. Ludzie, życzę wam miłej niedzieli. Trzymajcie się ciepło, leczcie tego kaca, co macie dzisiaj. A teraz wersja utworu bez tych złych niby wyrazów. Parobek jego poślij się do mojego chlywka. Polka cwana, jego nie ma, Polka cwana. Hej, miłej niedzieli!